Widzowie, dzisiaj jest z nami Dodi Pro. Jak widzicie, on jest. Widzicie, kogo on ma? Nagrywa się. Widzowie, dzisiaj się troszkę pokłóciłem z Krasnalem, więc nie ma z nim odcinka. Może później się jakoś pogodzimy, coś zrobimy.
No jestem tutaj.
Nie, go nie ma. Jak jest, to po prostu jest zamazany, cały zacenzurowany.
Jestem.
Zacenzurowany.
Ale jest tu.
Nie, go tu nie ma. Bobel jest.
Jakby mnie tu nie było, to by nie było słychać mojego głosu.
Polecam kanał Bobel. I Januszek X. Janusz napisałem w opisie pod wczorajszym filmem i pod kanałem, że tylko jeszcze muszę podpisać Bobel, bo zapomniałem. Więc jeszcze dopiszę tam.
A zobaczę, czy dałeś ten opis w...
Policja i złodzieje chyba dałem. A jak nie, to wczoraj odcinkiem, który nagrałem. Wiesz z czego? Z Food Ganga. Zobacz sobie, jak ja miałem głos. Masakra normalnie.
Okej, tylko ja muszę znać... No Bobel! Bo ja muszę znać... O, to jest ten filmik.
Za co trafiłem? Ej, w ogóle to, co ja trafiłem, to jest mega badziew. To tylko ci daje życie. I w wczorajszym odcinku to nie. To jest mega słabe. Co ja zrobiłem?
O kurde, ale Bobel. Policja versus złodzieje. Nie, nie ma opisu. Pod filmikiem.
Jest, ale nie pod policję, może pod, no.
No, pod Food Gangiem jest.
No ale i nie w komentarzach.
No, to gdzie odblokowałeś gadżet Flash Drink?
No i tam wiesz pod czym?
To jest... No.
Pod tym, jak się nazywało. Poczekajcie, widzowie też wam Dobra, widzowie, już wszystko się rozwiązało.
Tego 5 lat.
Nie! Pewnie mam nadzieję, że zostawicie dużo łapeczek w górę. Bo jest z najnowszej postaci. Jak chcecie, zaraz włączę kamerkę.
Jak widzicie, widzowie. <laughs> Jakbyście zobaczyli, co zrobił teraz Janusz, to byście się popłakali.
Ej nie, ja na YouTube'a wrzucam siebie z tą maską.
Z maską konia.
Dobra.
Jak Karolek.
Dobra, kurde, biorę S8, kurde, i nagrywamy.
Jezusemkę. O nie, ale nas najechali. Jumpscare, jumpscare.
Ale na serio, pa, mam telefon i wchodzę sobie na YouTube'a.
No, a.
Jeśli film?
Jak chcecie, widzowie, to będę nagrywać vlogi na dworze. Jak chcecie, widzowie. Z takim jednym, nie youtuberem, tylko gościem. I jego imię, nie wiem, czy przetłumaczyć czy po normalnie, czy jakoś wymyślić. Dobra, na TikToku się nazywa mega dziwnie, więc nie powiem. Jest Frankiem.
No, znowu jakiś drama.
Widzowie. To będę nagrywać już z telefonu. Będę mieć dwa konta.
Dobra, nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym to nagrał na YouTube'a. Wstawić?
No dawaj, wstawaj. Ogólnie znowu Januszek, tylko on gada, a no.
To dawaj, zakładam maskę i nagrywam.
<laughs>
Wytrafię ten guzik.
Ogólnie w Bullet nic się nie zadziało. Chyba wiecie, że mam diabła. Nie, nie wiecie, bo zdobyłem diabła. Cyklopa. Co on robi? To jest jakiś cud. Pierwsza drużyna, jak widzicie, pokonana. Po prostu uwalimy w drużynę Nita i ten. Nita i...
To wygląda tak głupio. A dobra, co tam mi wali? Wrzucam to na YouTube'a.
Ogólnie coś wam pokażę. Unicestwie was, widzowie, dobrze? Przecież kamerkę włączyłem, co jest? Widzowie. Unicestwię was. O nie, wy tego nie widzicie. No widzowie, po prostu idziemy do Dodiego. Idziemy do Dodiego. <laughs> Najlepsze na świecie. O ja, co on zrobił? Pokonał. Dobrze.
Ej, pa.
I w miesiącu.
<laughs>
Dalej. Ja chyba tego nie zrobię przez dla dzieci. Zdecydowanie nie. A nie, w sumie to tylko prześlę. No ja to w sekundę się prześlę, bo to nie trwa długo.
O, siema!
7 sekund.
Pokonałem i wygraliśmy.
32 sekundy i... Nie, 34 sekundy i jest zrobione. Kuba, a robimy rozejm po tej kłótni?
No dobra, ogólnie nie wiem, czemu on zdradził moje imię, ale... Nieważne, w Brawl Starsie nade mną jest.
Ja już powiedziałem twoje imię przed chwilą, więc nie musisz zdradzać.
Ale i tak już twoje zdradziłem i Doriana. Zdradziłem imię Doriana. <laughs>
Ja jestem Kajtek, a to jest Kuba.
A Dorian to Dorian. <laughs> Najlepszy na świecie. Startuj Dodi Dodi Dodien. Ja nie wierzę, co on zrobił. Chętnie wam bym pokazał. Tylko nie mogę. Ale zobaczycie sobie na YouTube.
Wiem, jak mi możesz to pokazać. Włącz kamerkę i skieruj na moją kamerę.
I jeszcze pistolet dawaj.
Okej.
Kurde, ten z emką z Fortnite'a do mnie idzie, nie? Kurde, jaki pelikan.
Elo, wygrałam.
Kurde, tutaj, kurde, pelikan z kapeluszem. Ten, kurde, asasyn stoi przed kamerą. Ale mogę wziąć ten prawdziwy. <laughs> Kurde, wsadził się ten pistolet w dziurki w osie. Co tu się dzieje?
Trzeba do Koporo się zatrudnię i będę tańczył na scenie.
Jak widzicie, widzowie, przegraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy.
Wygraliście!
Widzowie, widzicie na karnet? To będzie Big Boxa.